Ponownie witam w Międzygórzu, tym razem sam. Idę szukać legendarnej chatki pod Śnieżnikiem. No i mam zamiar się w tej chatce przykimać, nie? Do jutra. Taki jednodniowy wypad. Ale dzisiaj tutaj jest narodu. Pogoda dopisała, to się wszyscy zwalili, nie? Ludzie schodzą, a ja wchodzę. Za mną chyba idzie jakaś dwójka jeszcze, którzy cisną na szczyt, ale na razie ich nie widzę. Godzina 18, także są dwie opcje. Albo dotrę do chatki pod Śnieżnikiem dziś, albo dotrę do schroniska i śpię w wiacie. Bo oczywiście jestem ignorantem, nie wziąłem plandeki, nie? Żeby spać gdzieś w lesie. Plecak. No, jakby wyjąć z niego żarcie i wody, to by ważył może z piątkę, szóstkę. Gdyby ktoś był pierwszy raz, to tam się idzie na Międzylesie i tam jest taki zakręt, w tym miejscu mniej więcej. I na tym zakręcie trzeba ostro w lewo. Niektórym się zdarza pójść prosto, całkiem w lewo, a to trzeba w lewo pod górkę, nie? To tak mówię dla osób, które nie były, aby chciały. Żebyście się nie zgubili, to idziecie, dochodzicie do takiego dużego skrzyżowania i ostro zawijacie w lewo pod górę. Dobra, kolejny element szlaku. Dochodzicie do takiej miejscówki. Tu macie znak, żeby iść tam. I idziecie przez las. I tutaj na drzewie macie kolejny znaczek. A tu jest ten pieniek, co wam przed chwilą pokazywałem. I idziecie tam. Myślałem, że wchodzę tylko ja, to niespodzianka. Tam cała wataha idzie. Do schroniska albo wyżej. Z auta wyszedłem za 10 szósta. Jest za 25 siódma.
Skały pod Śnieżnikiem. Na szlaku. Tam dalej jeszcze jest jedno takie miejsce. Jak widzicie te skałki, to macie pewność, że jesteście już blisko schroniska. Są i kolejne skały. To jest taka też charakterystyczna miejscówka. Po lewej skała, tu trochę wyższa. Tutaj znowu skałki. Właśnie, miałem wam powiedzieć. Jak widzicie taką trawę w górach, to znaczy, że tu gdzie ta trawa rośnie, lubi się wilgoć zbierać. Więc lepiej w tą trawę nie uderzać na nocleg, bo dupę będziecie mieli mokrą. O. Kolejna rzecz to to. Koniczyna jest jadalna. Smakuje trochę jak szczaw, nie? Można sobie zupę ugotować. A mi sarenka stoi. W śmietniku żre. Idę taką ścieżką. Tam chłopaków spotkałem w schronisku, to mi podpowiedzieli, gdzie iść, bo w sumie pierwszy raz idę do tej chatki. Nigdy nie byłem. Ale GPS pokazuje, że się kieruje w dobrą stronę. Zobaczymy. 7:15. A ja już minąłem schronisko, nie? Także <laughs> czas mam niezły. Rekordu nie pobiłem, ale i tak czas jest niezły. Dobra, mówili o jakimś rozdrożu, że mam iść w prawo. Czy to będzie to miejsce? Czy to nie będzie to miejsce? Jest rozdroże.
Tam na dół, chyba do Kletna albo gdzieś. A oni mówili, żebym szedł w prawo. No to idę w prawo. Na razie. I mówili, że mam iść cały czas taką ścieżyną przez coraz gęstszy las i dojdę do chatki. Ogólnie to mnie to nie przeraża, że idę w miejsce, które nie znam, szlakiem, na którym jestem pierwszy raz. Już tyle razy to przerabiałem i w polskich górach, i na Bałkanach, gdzie góry są takie, że jeden błąd i cię nie ma. Że tutaj to... O kurde! O kurde! O kurde! Niam, niam! Jakie bycze! O kurde! Dobra, starczy. Siema. Co, miejsca w chatce nie ma?
Tutaj lepiej na pewno. A w chatce też są.
Uff, kurwa. Pierwszy raz jestem tutaj. W tej dziupli. Znaczy pod chatkę, nie? Nigdy nie byłem. Nic, idę. Jest i ona, legendarna chatka. O, kurwa. Siema.
Siema. Tam wbijasz do chatki?
No, tak na weekend zobaczyć, co tu jest.
GoPro leci?
Tak, siema, Michał.
Siemanko, Bartosz.
Siemanko, Piotrek.
Michał.
Generalnie nas tu jest 17 typa, nie?
Dawid.
Michał.
Tylko, że poszli na...
No to jakoś...
Więc...
Także jak coś, to zapraszamy. To jest taki ten, jakiś wbudowany obiektyw duży, nie?
Wiesz co, tu podałem kapuru ze swoim przemysłowym. Plastikowe to kurwa spadnie ci pam i
Nie, stary, nie.
Po góry.
Wiecie, że one właśnie w taki sposób się układają, że napędzają ognisko nie stary, bo to chyba na odwrót by to tak nie zadziałało, stary.
Też
Wiesz, nie byłoby takiej opcji, że
Huba. Kurwa, półka z huby. No jak? Tutaj jest kominek. W razie coś można palić. Tam jeszcze chłopaki popadali. Szparc, wiertarka, kubeczek. Potyczki do uszu. I magiczna drabinka. Tam jest wejście na górę. Tu co jest ciekawego? O. Piły połamane, niepołamane. Rożna do grilla. <laughs> Pożegnałem się z ekipą. Idę na szczyt, zobaczę, jak oni tą wieżę odbudowują. Na razie. No, wzajemnie. Bezpiecznego powrotu. O. W chatce spałem na piętrze. <laughs> Dobra miejscówka. No. Warto było. No, jestem blisko szczytu. O, bateria mi zaraz padnie, ale to nic. Idę takim szlakiem od strony czeskiej, nie? A. No widoki są. Jestem obok ruin schroniska po czeskiej stronie. Tutaj rzeźba słonia. Ruiny.
O, tutaj proszę, <clears throat> źródła rzeki Mrawy. Śniadanie na szczycie. Śnieżnik. I oczywiście zamknęli szlak, bo robił wieżę, nie? Bo komuniści geniusze w latach 70. oryginalną wieżę zburzyli, to teraz trzeba odbudować. Ale widzę styl nowoczesny. Czyli ocynk. I nastawiany wszędzie wieżyczek, nie? Tutaj to się widzę, ktoś postarał. <coughs> Tu i tu. O, i tu jest taka wysoka. Ciekawe, kiedy oni to skończą. Nic. A, jeszcze jedną rzecz muszę pokazać. Jedną rzecz muszę pokazać. Tak, macie słupek, nie? I w Karkonoszach jest to samo. Jest P wryte. Tutaj. A to jest domalowane, nie? Dlaczego jest domalowane?
No to jest C, a to jest S. Nie chciało się wymieniać słupków, to wzięli i domalowali C jak Czechy, nie? No to było Czechosłowacja. Także taka ciekawostka. W Karkonoszach to samo. W ogóle Czesi pokazują, że Śnieżnik 1424, tam na polskim znaku 1426. O, już widać schronisko. Ale ładna dziś pogoda jest. Na podziwianie widoczków. Kamień, czyli punkt orientacyjny, kolejny.